Mówiłam Wam ostatnio o mięsie i o tym, że hodowca, który ma swoje zwierzęta, niestety musi się zmierzyć z czymś takim jak zabijanie swoich zwierząt, aby mieć mięso. A teraz chciałabym się zastanowić nad tym, jak to jest z roślinami. Ponieważ panuje taki trend, przynajmniej widzę to od jakiegoś czasu w internecie, że ludzie przedstawiają im mniejsza produkcja zwierzęca, w ogóle najlepiej zrezygnować z niej, niech to będzie tylko szczątkowe, a większa produkcja roślinna to będzie lepiej dla naszej planety, dla naszego zdrowia, ale czy aby na pewno? Czy ci ludzie, którzy robią takie plansze albo takie spoty informacyjne, na pewno zaznajomili się z tym, w jaki sposób są hodowane u nas rośliny, nawet w Polsce, w jaki sposób pozyskuje się to wszystko to, co później jest wegetariańskie, wegańskie, że jest fajne, super, a takie fajne zielone, czerwone w tych hiper i supermarketach. Czy wiecie, ile tam jest chemii w to ładowane, w jaki sposób to jest pozyskiwane? Teraz zastanówcie się. Mamy koniec lipca, my bardzo późno wysadziliśmy pomidory z racji braku czasu i u nas pomidory, jak widzicie za mną, dopiero zaczynają się czerwienić. Ale my pomidory możemy w sklepie kupić już, kiedy polskie, w maju, na początku maja, że to są nasze polskie krajowe, okej. Są a, w takich tunelach, są podgrzewane w tych tunelach, ale już jest zaburzone to, co jest naturalne. A w dzisiejszych czasach trudno jest powiedzieć o czymś takim, żeby coś było lokalne i takie sezonowe, tak w stu procentach, dlatego że no, mamy transport, mamy łączność ze światem i też nie chcemy tego, aby to wszystko było takie hermetyczne i pozamykane. A dalej idąc tym tokiem myślenia, jeżeli będzie zwiększona, będzie zwiększony popyt na to, aby było więcej roślin do jedzenia, zwiększy się podaż. A jak to będzie? Okej, dobra, ktoś zrezygnuje w ogóle z hodowli, powiedzmy, krów, tak, na mięso, zacznie orać pola, ale zobaczcie, co potrzeba zrobić, żeby na takim polu coś wyrosło. Musi iść e, nawóz jeden, drugi, opryski, jedne, drugie, trzecie. Słuchajcie, to nie jest tak, że wy sobie tą pszenicę później na, na chleb e, kupujecie i ona jest fajna, super. Mówimy tylko o soi modyfikowanej genetycznie? No proszę was, czy kukurydzy, która w Stanach również jest modyfikowana genetycznie. To nie jest to. Wydaje się, że teraz uprawy są robione po to, żeby zwierzyna miała paszę do jedzenia. To też tak nie wygląda. Przecież um, przede wszystkim to, co zbieramy na polach, to są zboża. Zboża, które jemy w różnej postaci, czy to pod postacią mąki, czy jakichkolwiek ziaren, jakichś musli, czegokolwiek. Musimy sprawdzać, co jest gdzie używane. Bo tak, no kukurydzę jemy, jemy przecież, tak? W kolbach, w puszce możemy kupić taką do sałatki, tak? Groszek Fasola, sałata, kapusta, wszystko to potrzebuje miejsca, aby wyrosło. Wszystko to potrzebuje nawozów, aby wyrosło. Wszystko to potrzebuje opieki, aby wyrosło piękne, ładne, a ludzie uwielbiają wszystkie rzeczy kupować eleganckie, równe, idealne, bez żadnej skazy. Co w związku z tym będzie coraz więcej chemii pakowanej w warzywa i owoce, w rośliny. Będzie ten przemysł dalej zatruwał to środowisko, ponieważ to wszystko będzie szło do gleby, będzie spływało później z wodami powierzchniowymi, a będzie w tych wszystkich rowach, w kanałach, spłynie do rzeki, do jeziora. Jeżeli ktoś był na zachodzie, czyli jakaś Holandia, która ma ogromne, jest maleńkie państwo, a zobaczcie, jak oni wykorzystują swoją ziemię. Do sto dziesięć procent po prostu mają wykorzystaną swoją ziemię. Tunele, orka, wszystko tam jest idealnie pod komputery, rozwiązania technologiczne, żeby tylko już nawet wodą z, z minerałami nawadniać rośliny i je hodować na wodzie. Żeby hodować na takich specjalnych podstawkach i mieszankach, nie w ziemi, tak jak tutaj zobaczcie, w ziemi rosną sobie pomidory przykryte agrowłókniną, żeby chwasty nie przerastały. One rosną na takich specjalnych workach, podstawkach, po prostu nie ma tam nic naturalnego. Tam jest sprzątana podłoga, tam podłogi są wybetonowane często, żeby było łatwiej sprzątnąć, żeby się nie wdawały różne, różne zarazy. Są opryski robione. Pomyślmy, czy idziemy w dobrym kierunku, ponieważ wydaje mi się, że wpadamy z jednej skrajności w drugą skrajność i nie ma takiego wyważenia, że trochę mięsa, kto nie chce, niech nie je, okej. Trochę tych upraw takich warzyw. Zapominamy o tym, że coraz więcej lasów wycinamy pod uprawy jakiekolwiek. I to nie są tak, że to są pola, łąki dla wypasu na zwierzynę. Bo to nie jest prawda. Bo jeżeli wypasamy, mamy łąkę, tak jak ja mam tutaj obok e, sąsiadów, którzy mają łąki, no na tych łąkach tętni życie. I to życie daje dla owadów, to życie jest dla e, zwierząt dzikich różnych. To nie jest to, że po prostu oni to zetną dwa, trzy razy w roku, e, nie pryskają, ścinają na siano, siano kiszonki i oni później podają to swoim zwierzętom. No nie tak. Fakt, trzeba mieć miejsce na uprawę pasz, bo zwierzęta muszą się też żywić czymś wartościowym, żeby wartościowe było ich później mięso, żeby to nabierało, okej, żeby ono było szybciej, żeby było bardziej dostępne to, co mamy w sklepach, tak, na wyciągnięcie ręki. Ale musimy też myśleć o tym, że jeżeli pchamy się w trend roślinny i chcemy, aby było więcej roślin zjadanych przez nas, to my też musimy pomyśleć, w jaki sposób te rośliny są hodowane i w jaki sposób te rośliny będziemy pozyskiwać. Ponieważ nie mamy nieograniczonego miejsca.
Ziemia jałowieje i trzeba ją jakoś odnawiać, tak? Dla mnie to jest istotne. Myślę, że trzeba byłoby znaleźć jakąś równowagę. Kiedyś stosowało się duży płodozmian, teraz przy takich ogromnych uprawach też rolnicy to stosują. Róż, różne zasiewy, ale już nie ma takiej bioróżnorodności. Już nie ma takiego zróżnicowania, jak kiedyś było. Także słuchajcie, dajcie łapki w górę, jeżeli Wam się podoba coś takiego. Zasubskrybujcie mój kanał. Będę się starała Wam nagrywać nowe filmy. Może z mniejszymi takimi wpadkami technicznymi. <laughs> Ale wiecie, ja się uczę. Dodajcie mi trochę otuchy. Cześć.